Jak wszyscy wiemy, podstawą aikido jest ruch sferyczny, czyli ruch obrotowy, ruch skoordynowany prawej i lewej strony, dobrze funkcjonującego ciała, dobrze funkcjonującej głowy. Czegóż uczymy na treningach aikido, oprócz tego, że uczymy technik? Jak wiecie, jedną z moich dziedzin, którą się zajmuję, jest integracja sensoryczna i uważam, że aikido jest do integracji doskonałe, ponieważ w aikido dostarczamy ciału tego wszystkiego, czego ono tak naprawdę potrzebuje. Dostarczamy mu głębokiej propriocepcji wtedy, kiedy się mocno ściskamy i uderzamy o matę. Dostarczamy wrażeń przedsionkowych różnego rodzaju, kiedy robimy przewroty, wstajemy, skaczemy, podskakujemy. Dostarczamy sobie wrażeń dotykowych, wzrokowych, koordynujemy prawą i lewą stronę, więc wykonujemy ćwiczenia bilateralne. I wszystko to mamy w aikido. Patrząc na dzieci, ale patrząc też na dorosłych, którzy ćwiczą, często widzimy trudności, z którymi się borykają na początku treningu. Przychodzą, mówią: matko, jakie to trudne, ale jak to prawa ręka, prawa noga, lewa ręka, lewa noga. Rzeczywiście, czasem to jest trudne. Ale to, o czym chciałabym teraz powiedzieć, to są początki, które bardzo często powodują, że później coś jest dla naszego mózgu trudne. A początki to na przykład ruch pełzania. Ruch pełzania, czyli odruch, jeden z odruchów pierwotnych, jeden z odruchów niemowlęcych, który tak naprawdę wszyscy uważają, że och, co to znaczy popełzać. Otóż pełzać można w różne sposoby. Jeżeli pełza się prawidłowo, to pełza się patrząc na wprost, z otwartymi rękoma, prawa ręka, lewa ręka, prawa noga, prawa ręka, lewa noga, ruch naprzemienny i wszystko jest fantastycznie. Natomiast y, chciałabym zachęcić do tego, żebyście spojrzeli na siebie, ale też spojrzeli może rodzice na swoje dzieci, w jaki sposób pełzają, czy też w jaki sposób y, się czołgają, tak? Bo pełzać, a czołgać to też y, są dwie różne rzeczy poznawcze, y, ale czy powiecie poczołgaj się, czy popełzaj, to generalnie wszystko jedno. Zróbmy taki test. Połóżcie się sami, połóżcie się sami i postarajcie się, patrząc w przód, wykonać kilka ruchów pełzających czy też czołgających. Zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób zachowuje się wasze ciało, w jaki sposób, co robią palce u stóp, tak? To warto to zrobić na bosaka i warto to zrobić na podłodze właśnie, a nie na dywanie.
Zwróćcie uwagę, jak co robią Wasze dłonie w tym ruchu. Ja nie będę teraz pokazywała oczywiście, ale chciałabym, żebyście tak zupełnie naturalnie się po prostu poczołgali. Zobaczycie zapewne różne rodzaje czołgania. Zwłaszcza u dzieci, sporo dzieci czołga się w ten sposób, co jest bardzo trudne, przyznam szczerze, i oczywiście nieprawidłowe. Często dzieci zaciskają dłonie, tak samo i dorośli. Bardzo często czołgają się jednostronnie, czyli jedna ręka, jedna noga. Często nie używają w ogóle w sposób skoordynowany rąk i nóg. To, do czego bym, chciałabym Was teraz namówić, to do popróbowania prawidłowego ruchu pełzania. Ponieważ ten ruch spowoduje, że poprawi Wam się dwustronna koordynacja międzypółkulowa, będzie łatwiej się uczyć, będzie łatwiej czytać, będzie łatwiej działać, prawa i lewa strona uzyskają lepsze połączenie i nie będzie pracowała tylko w określonych sytuacjach tylko jedna półkula, a jest większa szansa, że będą pracowały obie. Ruch pełzania. To, co chcielibyśmy osiągnąć, to wzrok na wprost, czyli pełzamy do celu, koncentrujemy się i fokusujemy się na cel. Noga ugięta, palce wsparte i naprzemiennie lewa noga, prawa ręka, noga odpycha, ręka podciąga. Druga, lewa ręka, prawa noga, noga odpycha, ręka podciąga. Jak zrobić i co, jak pomóc, jeśli dziecko, dorosły, ktokolwiek nie używa palców albo ma też trudność z tym ruchem naprzemiennym. Do tego przydałaby się druga osoba, która, poproszę senseja, która pomoże, pomoże ułożyć prawidłowo stopę. Czyli po pierwsze przygotowujemy się do leżenia, w leżeniu, patrząc prosto przed siebie. Po drugie, jeżeli nie potraficie albo dziecko nie potrafi ugiąć stopy, to ugiąć nogi w kolanie, to należy pomóc tę nogę ugiąć i postawić, oprzeć stopę na palcach. Przytrzymać piętę, tak żeby dziecko mogło się odepchnąć, odepchnąć samą piętę, samą stopę tak, tak żeby mogło się odepchnąć. I po pierwsze odpychamy się i ten ruch odepchnięcia powinien nam y, skoordynować się z y, przeciwległą ręką. Jeżeli nie, no to warto to podpowiedzieć. Następnie układamy drugą nogę.
Pamiętamy, że głowa cały czas na wprost. I druga noga, druga stopa. I znowu odpychamy się, przyciągając ręką na zmianę. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście <laughs> będzie to wygodnie robić na zwyczajnej podłodze, bez dywanu, bez niczego. E, ktoś pomyśli sobie, e, czołgać się. Tak, czołgać się, czołgać się, pełzać z prawa na lewą wielokrotnie, codziennie, szczególnie jeżeli ktoś ma różnego rodzaju trudności albo też pełzać, czołgać się prawidłowo nie potrafi. Kolejnym, <laughs> kolejnym ruchem rozwojowym jest oczywiście czworakowanie, które też powinno być naprzemienne, więc czworakowanie również polecam może przy tej okazji. Jeżeli już sobie przepełzacie, to polecam również poczworakować. Poczworakować, prawa ręka, lewa noga, lewa ręka, prawa noga i tak dalej. Te proste zadania domowe myślę, że bardzo nas, nam, nam wspomogą rozwój i również to, co robimy na treningach, będzie dzięki temu i dla dzieci, i dla Was dorosłych też łatwiejsze.